Hej kochane, przychodzę do Was dzisiaj z filmikiem, jak prawidłowo wystylizować perukę bądź topper z włosów naturalnych. Tak wygląda topper po samoistnym wyschnięciu. Włosy są lekko pofalowane, są napuszone i jest to naturalne zjawisko. Wszystkie włosy naturalne po samoistnym wyschnięciu wyglądają właśnie w ten sposób. Nie są to włosy syntetyczne, które wracają do pierwotnego kształtu. Są to włosy naturalne, nad którymi trzeba pracować. Do stylizacji będziemy potrzebowały serum termoochronne, prostownicę i taki grzebień, tak zwany szpikulec. Jak zaczynamy stylizację? Topper mocujemy sobie do główki albo takiej treningowej, albo takiej główki do stylizacji. Ważne, żeby to było stabilne, żeby można było pracować dookoła topera bądź peruki. Dzielimy sobie topper bądź perukę na sekcje, na takie cienkie pasma. Resztę włosów podpinamy do góry. Serum termoochronnym spsikujemy. Nie dawajcie też za dużo, żeby włosy nie były przeciążone i żeby nie były przetłuszczone. Temperatura prostownicy nie powinna przekraczać stu osiemdziesięciu stopni. Bierzemy sobie takie cienkie pasma i zaczynamy od góry, takimi powolnymi ruchami do samego dołu. Grzebień poprzedza prostownicę po to, aby te włosy były pięknie wyprostowane. Pięknie i równomiernie. I kolejne pasmo.
Yes, I said it, I said it, said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything, nothing at all.
Jak widzicie, ta strona jest już wystylizowana, jest piękna i gładka. I włosy wróciły do takiego stanu, jak otrzymałyście je po zakupie, czyli wyprostowane, gładziutkie. A tu jest strona jeszcze niewystylizowana. Niektóre panie lubią taką formę właśnie delikatnie pofalowanych włosów, jak swoje gdzieś tam mają lekko poddatne, no to wtedy te włosy też fajnie im się zgrywają, zostawiają taką formę i nic z nimi nie robią. Natomiast jeżeli chcecie mieć włosy proste, no to tak jak powiedziałam wcześniej, trzeba je wystylizować. Pamiętajcie, że jak stylizujecie, to nie bierzcie grubej warstwy pod prostownicę, ponieważ temperatura jest zbyt niska, aby przebiła się przez tak grubą warstwę włosów i te włosy nie będą dobrze wyprostowane. Będą wyprostowane, ale będą takie napuszone. Dlatego musicie skupić się na tym, żeby pod prostownicę brać cienkie pasma, a jak już te pasma macie wyprostowane, to wtedy całość możecie jeszcze przeprostować pod prostownicą.
Yes, I said it, I said it, I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything, nothing at all.